Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z kanału Apple na YouTube i dzisiaj mam okazję odpakować dla Was najnowszego iPada, iPada Air dwa. Jest to wersja złota, sześćdziesięcioczterogigabajtowa, tylko z Wi-Fi. Zobaczmy. Przygotowałem sobie tutaj linijkę, bo po tym jak ostatnio odpakowywałem iPhone'a, miałem z nim bardzo duże problemy, więc postanowiłem sobie pomóc takim oto sprzętem. O, teraz o wiele łatwiej i szybciej poszło. Zdejmujemy to. To nam nie będzie potrzebne. Ok. Myślę, że folia się też nikomu nie przyda. Jak widzicie, to jest już rozpakowane, rozfoliowane, można powiedzieć, pudełko. I teraz zawsze jest problem z otworzeniem tego, bo jest no, ciężko, schodzi te wieczko, ta przykrywka. Zrobię to może tutaj, żeby nie wypadł mi iPad. Ok. Jak widzicie, iPad jest na pierwszym miejscu oczywiście. Możemy go sobie tutaj podnieść. Wow, mega lekki. Naprawdę, pierwsze wrażenie super, mega lekki. W porównaniu do trójki, którą miałem obecnie, ten jest naprawdę no, bardzo lekki. Dodatkowo ładowarka do iPada. <laughs> Przyda się też do ładowania iPhone'a. Będzie szybciej się ładował. No i zestaw y, dokumentacji wraz z kabelkiem Lightning. No i to w zasadzie tyle. W sumie pudełko już nam się też nie przyda, więc myślę, że no okej, jeszcze zajrzyjmy sobie, czy na pewno są naklejki, bo wiem, że niektórzy z Was polują bardzo na te naklejki. Wita nas interfejs iPada w innym języku, to jest po polsku, po niemiecku, tak, z tego co widzę, w kilku językach. I teraz dokumentacja i tak, są naklejki oczywiście, mamy, mamy to, na co wszyscy czekali. Ok, i teraz myślę, że możemy włączyć, naprawdę jest mega lekki. Fajny ten kolor jest też, trochę myślałem, czy nie wziąć innego koloru, ale ten złoty fajnie, fajnie wygląda. Naprawdę. Zresztą nie wiem czemu, ale wolę te białe urządzenia. Mam więcej tych białych, praktycznie wszystkie mam białe i, i nie mam za dużo czarnych. Ok, to może sobie go rozkleimy. Wow. Ok. O, zimny jest trochę. Wow, to aluminium jest naprawdę zimne. Ok, myślę, że możemy go włączyć. Tutaj, już zapomniałem, przy szóstce jest z boku ten przycisk. Włącza się. Wow. No i jak widzicie, czarne jabłko na białym iPadzie. Na odwrót, jeśli bym kupił czarnego iPada, by było białe jabłko. Tak już z tego co wiem jest, jak to wygląda właśnie.
Mam nadzieję, że no, według mnie ta pojemność jest też jedynie słuszna, bo szesnastki się nie opłaca po prostu brać. Jest za mało miejsca, jeśli wgracie sobie jakieś filmy na wyjazd, to ten iPad po prostu będzie, no, będzie mu brakować miejsca, dlatego polecam wam sześćdziesiąt cztery minimum, sto dwadzieścia osiem, no to już naprawdę też trzeba mieć czym go jakby zapełnić. No i okej, cześć, konfigurujemy się. Okej, wybieramy język. Oczywiście to będzie polski, jak go gdzieś tutaj znajdę. Polski jest. Ustawiam język. No, musicie mi uwierzyć na słowa. Najlepiej sobie podejdźcie po prostu do jakiegoś sklepu i sami zobaczcie, ten iPad jest mega, mega lekki. No to jest jego jedna z największych zalet. Teraz już, jeśli będziecie na przykład długo czy-, czytać gazetę czy jakąś książkę, myślę, że nie będzie problemu. Jeśli tutaj szybciutko podłączę do sieci. Ok, już mam. Ja tutaj go nie będę odtwarzał z żadnej kopii. Puścimy go tak jak, po prostu tak jak jest z systemem, czyli czysty będzie. Ok, włączymy nowy iPad, konfigurujemy go jako nowy iPad. Pomijmy krok Apple I D, żeby to nie trwało, żebyście nie musieli czekać. Nie używaj na razie Apple I D. Warunki użytkowania, powiedzmy, że kiedyś już je przeczytałem, więc się zgadzam. Touch I D, skonfiguruj iPod, a, Touch I D później, dalej. Utwórz kod, nie dodawaj kodu w sumie i jedziemy dalej też. Możemy nie wysyłać tej diagnostyki, zaczynamy. I jak widzicie, z iOS osiem na pokładzie, czy z tą wersją jakąś drobiazgowo wyższą, czyli iOS, nie wiem, osiem jeden jeden czy coś takiego, załadował nam się ten iPad. Wgrane przy tej wersji, jest to ciekawe, że już macie wgrane te sześć aplikacji od Apple'a, czyli Numbers, Pages, Keynote i tak dalej, i tak dalej, GarageBand. One normalnie są płatne, natomiast jeśli kupujecie już tego większego iPada, one są już, i iPhone'a, one są już wgrane po prostu. No tak więc, no myśl, to są takie naprawdę moje pierwsze wrażenia, mega lekki. Jeszcze ten ekran, no też jest bardzo, bardzo fajny, ale to pewnie wyjdzie dopiero w praniu, jak będę chciał oglądać jakieś filmy, e, czy zdjęcia na nim. Natomiast mm, no główna zaleta, czyli ta lekkość, która będzie na pewno się, która będzie punktować na podczas czytania, podczas przeglądania internetu, kiedy dłużej go trzymamy w rękach po prostu, czy nad głową, czy tak, to na pewno się wtedy przyda. Nie wiem, jak będzie sytuacja ze smart coverem, bo na razie jeszcze smart covera nie mam. Natomiast jak będzie smart cover, no to pewnie trochę będzie więcej ważył, ale to nie musicie też wszyscy mieć pewnie smart covera, więc nie każdemu się też przydaje, więc No, sam iPad naprawdę niewiele waży, co pewnie później Wam powiem dokładnie w recenzji, powiem Wam, <laughs> jak on się też sprawuje, bo na pewno jakieś filmy z nim będą. No i to generalnie tyle. Jeśli macie jakieś do mnie pytania, czy do iPada i chcielibyście, żebym odpowiedział w recenzji, czy w jakimś następnym filmie, to śmiało piszcie. Na pewno postaram się coś nagrać o tym i będzie fajnie, jeśli Wy właśnie zadacie swoje pytania, to sprawdzę to. Yy, może mi się jakieś nowe nasuną, jakieś kwestie i to poruszę. Ok, to tyle by było już na dzisiaj. Do zobaczenia, cześć!